Witam serdecznie, z tej strony Nina, a w nadchodzącym tygodniu na kanale w poniedziałkowych horrorkach. O kutwa! To ona to zrobiła i teraz macie koniec świata. W cyklu wtorkowe gry filmowe.
Open up.
Mamy czas.
Just a minute, I'm coming. I can't let them find any evidence linking me to last night.
Dobra, wszystko jest schowane. Mi się wydaje, że jest dobrze.
I've got a couple seconds to hide everything before I get the door.
Ale mi się wydaje, że jest dobrze. Wszystko jest schowane.
Sir, this is the New York police. I must insist that you open this door immediately.
Już idę. Otwórz. A jakbyśmy... Aha.
Just a second, I'm looking for the keys.
To gdzie ty te klucze wciepłeś? Środowe survivale skromnie oferują. Coś tu się dzieje. Biją się robale dwa. Ale się naparzają. Tylko że one oba są chyba złe. Smrodzą na siebie nawzajem. Właśnie zasmrodzą na amen. Ja chyba też tu... A, to po to są potrzebne maski gazowe, że możemy sobie zrobić. O to tu chodziło. Okej, dobra, chodźmy stąd. Znaczy ja stąd pójdę, futek, nie wiem, gdzie się podział znowu. O kutwa, nie, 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 pająk, nie, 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 idę do ciebie, już biegnę, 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 już jestem tu na... Już nie wiem, gdzie ty jesteś właściwie, gdzieś cię tam widzę, ale już zmierzam ku...
Ja bym chciała
No, spełnię każde twoje życzenie.
trafić z powrotem do obozu.
A to nie. W damskie piątki grają panie. O! O, ho, ho, ho. O kurde. O kurde, bele. 97 rok. Jeszcze raz. No, szpital, to okej. O, ja pierdzielę. To jest trochę straszne. Sobotnia przygoda zawsze niezapomniana? Prawie. No się Nergal nie wysilił.
Wspomnienia wróciły jak żywe. Harry nie mógł zapomnieć tego strasznego widoku. Wody wokół wsi podniosły się i stały się czarne. Ludzie nagle zaczęli umierać, a nad wioską pojawiły się czarne kruki. Ktoś doniósł, że widział Zulę, jak podążała kilka dni wcześniej za gwiazdą. To wystarczyło, aby oskarżyć ją o czary.
I co, ubili Zulę, tak? Zapraszam serdecznie. Do usłyszenia. Pa, pa!